Cześć, witajcie, z tej strony Sepian. Z góry muszę was przeprosić za mój zmęczony głos, ale ostatnio nie sypiam najlepiej. Chciałem wam przybliżyć troszeczkę kwestię finansów związaną z lektorami creepypast na polskim YouTubie. Postanowiłem, że macie prawo wiedzieć, ile taki lektor creepypast zarabia i czy jest to w ogóle opłacalny biznes, bo jak widzę, na YouTubie pojawia się coraz więcej kanałów z podobnym contentem i od razu takim osobom, które myślą przynajmniej o tym, żeby robić to tylko i wyłącznie dla pieniędzy, to od razu mogę wam powiedzieć, że jest to kompletnie nieopłacalne, gdyż no kokosów się na tym nie dorobicie, a poświęcicie temu sporo czasu. W każdym bądź razie, jak widzicie, mój kanał ma 3500 subskrypcji. Może zajmę się pierw kwestią reklam, jak to wygląda. Bo jak wiecie, na YouTubie zarabia się głównie z reklam wewnętrznych. Są również reklamy zewnętrzne, ale to nawet małe kanały nawet nie mają co mówić o takich rzeczach, gdyż reklamodawcy zewnętrzni się interesują tylko i wyłącznie takimi dużymi, bardzo dużymi YouTuberami. Mam na myśli milion subskrypcji wzwyż i te sprawy. Więc nawet nie mamy co gadać <laughs> o kwestii reklam zewnętrznych. Porozmawiamy tylko i wyłącznie o wewnętrznych. Wypuszczając filmik, na YouTubie krąży tam kilkanaście bądź nawet kilkadziesiąt typów reklam. Nie no, trochę zmniejszyłem tą liczbę. Na pewno tych reklam jest więcej. W każdym bądź razie każda reklama tyczy się innych tagów. Tak jakby wypuszczając, powiedzmy, filmik, w którym będziecie omawiać MMORPG bądź jakąś grę online, to na waszym filmiku prawdopodobnie pojawi się na przykład reklama z najnowszego dodatku do World of Warcraft Legion na przykład, który na pewno będzie dużo lepiej płatny niż taki ogólny, rozrywkowy plik reklamowy. Bo w Polsce przynajmniej nie ma zbyt wiele sklepów bądź firm, które chciałyby się reklamować na strasznych kanałach. Tym bardziej, że takich, co najwyżej jakieś sklepy sprzedające jakieś straszne maski bądź tego typu rzeczy, a w Polsce chyba takiego czegoś nie ma. Więc tutaj już troszeczkę kanały ze strasznym contentem tracą niestety. A już oczywiście o kwestii wyświetlania tych reklam chyba nie muszę wspominać, bo jak wiecie, część zapłaty za wyświetlenie tej reklamy jest pobierana przez Google'a, potem przez sieć partnerską, a na końcu przez AdBlocka, który automatycznie niweluje część tych zarobków. Ale dobra, bo tak sterczę tutaj przy moim studio twórców.
Tutaj macie wgląd w niektóre analityki, ale rozwinę wam je trochę. Sprawdzę na szybko, od kiedy zacząłem publikować filmiki już w partnerstwie z AdSense. No, kliknę tutaj, twoje szacunkowe przychody. To już widzicie, że nie wygląda to zbyt ciekawie. W tym filmiku oczywiście nie chciałbym się niczym chwalić ani żalić, bo tak naprawdę nie ma czym. Mi tam to jakiejś różnicy nie robi, czy zarabiam na tym kanale krocie bądź nie, gdyż robię to z pasji i myślę, że dobrze o tym wiecie. Chyba nie muszę mówić takich rzeczy. Bo prawdopodobnie gdybym robił to w innym zamyśle, to już dawno byłoby to dla mnie bardzo nieopłacalne. No tutaj widzicie, filmiki publikuję z AdSense'em gdzieś od 24-25 listopad. Czyli już trochę czasu minęło i przez cały ten czas zarobiłem tylko 66 zł. Więc to nie są jakieś, wiecie, no, wyżyć z tego nie wyżyję. <laughs> W każdym bądź razie sam mój mikrofon, przez który teraz z wami rozmawiam, kosztował mnie, no, co najmniej kilkakrotność tej sumki, więc większość nie tyle co na tym kanale zarobiłem, ale bardziej straciłem. Więc tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli zakładacie kanały związane ze strasznym contentem tylko do zarabiania pieniędzy, to już z góry wam mogę powiedzieć, że jest to nieopłacalne. Chyba że robicie to jak większość tych czołowych lektorów, którzy naprawdę widać, że robią to bardziej z pasji niż w kwestii finansowej. Jeszcze oczywiście uniemożliwia trochę zarobek sprawa związana z treściami chronionymi przez prawa autorskie. Na przykład w amatorskich rapsach wszystkich, niezależnie czy jest to amatorski horror rap czy zwykły, nie włącza monetyzacji z tego względu, że bity tutaj niestety muszę się przyznać są kradzione. Znaczy no nie tyle co kradzione, bo tak się mówi na bity, które zostały stworzone przez kogoś, kto nie do końca udostępnił nam tych praw. Aczkolwiek prawo do nagrywania na tym bicie mam, jednak nie mogę na nim zarabiać. Taki typowy bit non-profit. Twórca udostępnia poprzez zostawienie kredytu, ale nie można na tym zarabiać i to jest warunek. Więc wszystkie amatorskie rapsy, które są, myślę, no niestety popularne na moim kanale, nie zarabiają. Dalej, jedynym filmikiem, na którym naprawdę mógłbym coś się dorobić, ale myślę, że wtedy już by mnie naprawdę sumienie zżerało od środka, więc może i nawet lepiej, że tak się stało, jest 01, to jest ten film, wytłumaczenie filmiku stworzonego przez ADBX-a. Już na nim widzicie 307 tysięcy wyświetleń, które no niestety nie może zarabiać, zawiera treści chronione przez prawa autorskie. A prawdą jest, że nie powinienem dostać takiego roszczenia, gdyż opieram się tak jakby na prawie... Teraz wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa. Prawo cytatu. O, właśnie. Prawo cytatu. Tutaj jest możliwość użycia czyichś materiałów, jeśli nagrywamy właśnie wyjaśnienia bądź jakieś odwołanie, które wyjaśniają jakąś część związaną z tym materiałem. I jest to całkowicie legalne i powinienem złożyć odwołanie, że jednak prawo do tego mam, ale tak jak mówię, po pierwsze, zżerałoby mnie trochę sumienie, bo ten filmik nie jest czymś, czym chciałbym się szczycić na moim kanale. Powiem wam, że z największą chęcią bym go usunął, ale no tak się nie robi po prostu i nie chcę po prostu tego robić. Ale nie o tym. Nie o tym. Drugim powodem, dla którego nie chciałbym składać tego odwołania, jest to, całkiem niedawno pojawił się pewien kanał. Wybacz, drogi Al Caponie, że <laughs> ukazuję to na twoim przykładzie. Aczkolwiek mam nadzieję, że wpłynie to jakoś pozytywnie na twoją osobę. Może to będzie jakaś mini reklama, może osoby chętnie sprawdzą twój kanał, który już za niedługo powinien się pojawić, bo już widziałem, że... Ale to za chwilę do tego przejdę. Alcapone.pl, tak się nazywał jego kanał. Pojawił się całkiem niedawno na YouTubie, tak bardziej popularnie, gdy zaczął również równo ze mną nagrywać wyjaśnienie do filmików ADBX-a. Tutaj niestety już się nie wyświetla jego kanał, ale zostawił mi komentarz pod... Okej, witajcie ponownie. Zapomniałem, że Bandicam pozwala mi na nagrywanie tylko 10 minut. Ale to, co chciałem wam pokazać, to udowodnić fakt, że konto Al Capone naprawdę zostało usunięte z powodu odwołania się o roszczenie. Chyba jego przykład był podobny, więc to też warto wiedzieć, że nie opłaca się po prostu składać odwołań, chyba że naprawdę jesteście w 100% pewni, że macie całkowite prawa do tych filmików i jesteście w stanie to tak przekonać, że przekazać i ukazać Google'owi, że nie będzie miał się do czego doczepić. Więc no to jest taka przestroga dla was, abyście nigdy pod żadnym pozorem nie odwoływali się do swoich filmików.
W każdym razie niedawno Al Capone opublikował post na Facebooku, w którym tłumaczył, że niebawem pojawi się jego nowy kanał, w którym wznowi działalność. Ja kontakt z tym człowiekiem miałem właśnie w tym momencie, gdy razem nagrywaliśmy dość podobny content, związany właśnie z Anonymous oraz tłumaczeniem do wytłumaczeniami filmików Artbakesa. Wtedy wymieniłem z nim kilka słów, wydawał się naprawdę w porządku człowiekiem. Jego materiały są na dość dobrym poziomie, więc tutaj otwarcie i szczerze mogę wam go polecić. Co najwyżej zerkać na jego fanpage, bo za niedługo prawdopodobnie pokażę właśnie ten swój najnowszy kanał, który myślę warto będzie zasubskrybować. Nie wiem naprawdę, co ja bym mógł wam tu jeszcze pokazać. Analityki już chyba przebrnęliśmy przez... No, ukazałem wam to, co jest najważniejsze, czyli zarobek. Bo to o tym jest ten filmik. Więc tu już moje zarobki przez ten okres znacie. Czyli w tym przedziale czasowym, bo wtedy dołączyłem do AdSense'a. Tu 25 listopad. Czyli przez 6 miesięcy, tak? Dobrze liczę. 5 miesięcy, tak. 5 miesięcy, dobra. Więc przez 5 miesięcy dorobiłem się, no, takie 10 zł miesięcznie, coś w tym stylu. Więc to naprawdę wychodzi średnio. Tak tutaj dodałam do opisu jakiś czas temu formułkę dotacje. Tutaj szczerze mówiąc jedyną dotacją, jaka została przelana na to konto, było w formie trialu, znaczy próby. W formie próby sam sobie przesłałem dotację, żeby zobaczyć, ile PayPal kradnie. W sumie zaloguję się na PayPala, tutaj chyba YouTube nie będzie miał nic przeciwko ukazywaniu takich analityk. Nie Google, tylko PayPal. Zaloguję się na szybko. Mam nadzieję, że nie zrobię jakiegoś błędu. Byście tutaj no, nie dostali się do moich milionów. <laughs> Dobra. Pokażę wam, jak wyglądają kwestie zarobkowe przez PayPal, przez te całe dotacje. Jak tylko PayPal przestanie mi odmawiać posłuszeństwa. Jesus, jak ja nie lubię tego portalu. Właśnie dlatego. Ale sobie zrobili antyreklamę, widzicie to? <laughs> Dobra, już jest.
Okej, więc tak. Przelana została złotówka, to jest cały mój zarobek z PayPala, z tych dotacji. Została przelana złotówka przez mojego brata na moje konto, z czego jak widzicie z tej złotówki ile zostało potrącone przez PayPal. Więc jest to forma, którą za niedługo będę usuwał ze wszystkich filmików, więc już nie będzie możliwości dotacji. Nie wiem, być może pokuszę się o to, co dość ostatnio jest popularne, czyli AdFly, gdzie wchodzicie na link, macie 5 sekund reklamy, skipujecie i coś tam się pokazuje, nie wiem, jakiś link, źródło do creepypasty bądź obrazek ze zwykłymi podziękowaniami. Być może o coś takiego się pokuszę, bo tam ponoć zarobek jest nieco większy niż ten oferowany przez AdSense. Ale nie wiem, ja was w każdym bądź razie do niczego nie zmuszam. Tak jak mówiłem, pieniądze są tutaj najmniejszą częścią tego kanału. Ale też nie ma co ukrywać, gdyby te pieniądze były, to te filmiki też pojawiałyby się częściej, bo nie musiałbym się zajmować życiem. Wiecie, jak to jest, nie? W tym wypadku muszę to robić tylko jak, no, moje realne życie mi pozwala. A w każdym bądź razie myślę, że to są kwestie, które nigdy mnie nie zniechęcą do prowadzenia tego kanału, gdyż poznałem naprawdę wielu świetnych ludzi. Poznałem też was i z wami mogłem spędzać tak wiele przyjemnego czasu. Już nie mówiąc o tym, że te wszystkie wasze komentarze są bardzo często tak ciepłe, że to jest właśnie to, co sprawia mi dzień. <laughs> Tak zastanawiałem się jeszcze, co mógłbym dodać na koniec, ale wydaje mi się, że już kompletnie wyczerpałem ten temat. Ostatecznie, korzystając z okazji, że jest to filmik, który na pewno przykuje waszą uwagę, chciałbym was zaprosić na fanpage'a, bo bardzo mała część osób z kanału na niego przeszła. A często tam zamieszczam informacje na temat tego, kiedy pojawią się filmiki i tak dalej. Więc no, myślę, że warto tam zostawić tą łapkę. I to by było chyba na tyle, myślę. Dowiedzieliście się, ile zarabia lektor creepypast. Myślę, że to było meritum tego filmiku i na tym mogę zakończyć. Tak więc trzymajcie się, kochani, pozdrawiam was ciepło i serdecznie. Peace yo. Cześć, witajcie, z tej strony Sepian. Z góry muszę was przeprosić za mój zmęczony głos, ale ostatnio nie sypiam najlepiej. Chciałem wam przybliżyć troszeczkę kwestię finansów związaną z lektorami creepypast na polskim YouTubie.
Postanowiłem, że macie prawo wiedzieć, ile taki lektor creepypast zarabia i czy jest to w ogóle opłacalny biznes, bo jak widzę, na YouTubie pojawia się coraz więcej kanałów z podobnym contentem i od razu takim osobom, które myślą przynajmniej o tym, żeby robić to tylko i wyłącznie dla pieniędzy, to od razu mogę wam powiedzieć, że jest to kompletnie nieopłacalne, gdyż no kokosów się na tym nie dorobicie, a poświęcicie temu sporo czasu. W każdym bądź razie, jak widzicie, mój kanał ma 3500 subskrypcji. Może zajmę się pierw kwestią reklam, jak to wygląda. Bo jak wiecie, na YouTubie zarabia się głównie z reklam wewnętrznych. Są również reklamy zewnętrzne, ale to nawet małe kanały nawet nie mają co mówić o takich rzeczach, gdyż reklamodawcy zewnętrzni się interesują tylko i wyłącznie takimi dużymi, bardzo dużymi youtuberami. Mam na myśli milion subskrypcji wzwyż i te sprawy. Więc nawet nie mamy co gadać <laughs> o kwestii reklam zewnętrznych. Porozmawiamy tylko i wyłącznie o wewnętrznych. Wypuszczając filmik, na YouTubie krąży tam kilkanaście bądź nawet kilkadziesiąt typów reklam. Nie no, trochę zmniejszyłem tą liczbę. Na pewno tych reklam jest więcej. W każdym bądź razie każda reklama tyczy się innych tagów. Tak jakby wypuszczając, powiedzmy, filmik, w którym będziecie omawiać MMORPG bądź jakąś grę online, to na waszym filmiku prawdopodobnie pojawi się na przykład reklama z najnowszego dodatku do World of Warcraft Legion na przykład, który na pewno będzie dużo lepiej płatny niż taki ogólny, rozrywkowy plik reklamowy. Bo w Polsce przynajmniej nie ma zbyt wiele sklepów bądź firm, które chciałyby się reklamować na strasznych kanałach. Tym bardziej, że takich co najwyżej jakieś sklepy sprzedające jakieś straszne maski bądź tego typu rzeczy, a w Polsce chyba takiego czegoś nie ma. Więc tu już moje zarobki przez ten okres znacie, czyli w tym przedziale czasowym, bo wtedy dołączyłem do AdSense'a. Tu 25 listopad, czyli przez 6 miesięcy, tak? Dobrze liczę. 5 miesięcy, tak. 5 miesięcy, dobra. Więc przez 5 miesięcy dorobiłem się, no, takie 10 zł miesięcznie, coś w tym stylu. Więc to naprawdę wychodzi średnio.
Tak tutaj dodałam do opisu jakiś czas temu formułkę dotacje. Tutaj szczerze mówiąc jedyną dotacją, jaka została przelana na to konto, było w formie trialu, znaczy próby. W formie próby sam sobie przesłałem dotację, żeby zobaczyć, ile PayPal kradnie. W sumie zaloguję się na PayPala, tutaj chyba YouTube nie będzie miał nic przeciwko ukazywaniu takich analityk. Nie Google, tylko PayPal. Zaloguję się na szybko. Mam nadzieję, że nie zrobię jakiegoś błędu. Byście tutaj no nie dostali się do moich milionów. <laughs> Dobra. Pokażę wam, jak wyglądają kwestie zarobkowe przez PayPal, przez te całe dotacje. Jak tylko PayPal przestanie mi odmawiać posłuszeństwa. Jesus, jak ja nie lubię tego portalu. Właśnie dlatego. Ale sobie zrobili antyreklamę, widzicie to? <laughs> Dobra, już jest. Okej, więc tak. Przelana została złotówka, to jest cały mój zarobek z PayPala, z tych dotacji. Została przelana złotówka przez mojego brata na moje konto odwołania. Jest to, całkiem niedawno pojawił się pewien kanał. Wybacz, drogi Al Capone, że <laughs> ukazuję to na twoim przykładzie. Aczkolwiek mam nadzieję, że wpłynie to jakoś pozytywnie na twoją osobę. Może to będzie jakaś mini reklama, może osoby chętnie sprawdzą twój kanał, który już za niedługo powinien się pojawić, bo już widziałem, że... Ale to za chwilę do tego przejdę. Alcapone.pl, tak się nazywał jego kanał. Pojawił się całkiem niedawno na YouTubie, tak bardziej popularnie, gdy zaczął również równo ze mną nagrywać wyjaśnienie do filmików ADBX-a. Tutaj niestety już się nie wyświetla jego kanał, ale zostawił mi komentarz pod... Okej, witajcie ponownie. Zapomniałem, że Bandicam pozwala mi na nagrywanie tylko 10 minut. Ale to, co chciałem wam pokazać, to udowodnić fakt, że konto Al Capone naprawdę zostało usunięte z powodu odwołania się o roszczenie. Chyba jego przykład był podobny, więc To też warto wiedzieć, że nie opłaca się po prostu składać odwołań, chyba że naprawdę jesteście w 100% pewni, że macie całkowite prawa do tych filmików i jesteście w stanie to tak przekonać, że przekazać i ukazać Google'owi, że nie będzie miał się do czego doczepić. Więc no to jest taka przestroga dla was, abyście nigdy pod żadnym pozorem nie odwoływali się do swoich filmików. W każdym razie niedawno Al Capone opublikował post na Facebooku, w którym tłumaczył, że niebawem pojawi się jego nowy kanał, w którym wznowi działalność. Ja kontakt z tym człowiekiem miałem właśnie w tym momencie, gdy razem nagrywaliśmy dość podobny content, związany właśnie z Anonymous oraz tłumaczeniem do wytłumaczeniami filmików AdBakesa. Wtedy wymieniłem z nim kilka słów, wydawał się naprawdę w porządku człowiekiem. Jego materiały są na dość dobrym poziomie, więc tutaj otwarcie i szczerze mogę wam go polecić. Co najwyżej zerkać na jego fanpage, bo za niedługo prawdopodobnie pokażę właśnie ten swój najnowszy kanał, który myślę warto będzie zasubskrybować. Nie wiem naprawdę, co ja bym mógł wam tu jeszcze pokazać. Analityki już chyba przebrnęliśmy przez... No, ukazałem wam to, co jest najważniejsze, czyli zarobek. Bo to o tym jest ten filmik. Tutaj już troszeczkę kanały ze strasznym contentem tracą niestety. A już oczywiście o kwestii wyświetlania tych reklam chyba nie muszę wspominać, bo jak wiecie, część zapłaty za wyświetlenie tej reklamy jest pobierana przez Google'a, potem przez sieć partnerską, a na końcu przez AdBlocka, który automatycznie niweluje część tych zarobków. Ale dobra, bo tak sterczę tutaj przy moim studio twórców. Tutaj macie wgląd w niektóre analityki, ale rozwinę wam je trochę. Sprawdzę na szybko, od kiedy zacząłem publikować filmiki już w partnerstwie z AdSense. No, kliknę tutaj, twoje szacunkowe przychody. To już widzicie, że nie wygląda to zbyt ciekawie. W tym filmiku oczywiście nie chciałbym się niczym chwalić ani żalić, bo tak naprawdę nie ma czym. Mi tam to jakiejś różnicy nie robi, czy zarabiam na tym kanale krocie bądź nie, gdyż robię to z pasji i myślę, że dobrze o tym wiecie. Chyba nie muszę mówić takich rzeczy. Bo prawdopodobnie gdybym robił to w innym zamyśle, to już dawno byłoby to dla mnie bardzo nieopłacalne. No tutaj widzicie, filmiki publikuję z AdSense'em gdzieś od 24-25 listopad.
Czyli już trochę czasu minęło i przez cały ten czas zarobiłem tylko 66 zł. Więc to nie są jakieś, wiecie, no, wyżyć z tego nie wyżyję. <laughs> W każdym bądź razie sam mój mikrofon, przez który teraz z wami rozmawiam, kosztował mnie, no, co najmniej kilkakrotność tej sumki, więc większość nie tyle co na tym kanale zarobiłem, ale bardziej straciłem. Więc tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, jeżeli zakładacie kanały związane ze strasznym contentem tylko do zarabiania pieniędzy, to już z góry wam mogę powiedzieć, że jest to nieopłacalne. Chyba że robicie to jak większość tych czołowych lektorów, którzy naprawdę widać, że robią to bardziej z pasji niż w kwestii finansowej. Jeszcze oczywiście uniemożliwia trochę zarobek sprawa związana z treściami chronionymi przez prawa autorskie. Na przykład w amatorskich rapsach wszystkich, niezależnie czy jest to amatorski horror rap, czy zwykły, nie włączam monetyzacji z tego względu, że bity tutaj niestety muszę się przyznać są kradzione. Znaczy no nie tyle co kradzione, bo tak się mówi na bity, które zostały stworzone przez kogoś, kto nie do końca udostępnił nam tych praw. Aczkolwiek prawo do nagrywania na tym bicie mam, jednak nie mogę na nim zarabiać. Taki typowy bit non-profit. Twórca udostępnia poprzez zostawienie kredytu, ale nie można na tym zarabiać i to jest warunek. Więc wszystkie amatorskie rapsy, które są, myślę, no niestety popularne na moim kanale, nie zarabiają. Dalej, jedynym filmikiem, na którym naprawdę mógłbym coś się dorobić, ale myślę, że wtedy już by mnie naprawdę sumienie zżerało od środka, więc może i nawet lepiej, że tak się stało, jest 01, to jest ten film, wytłumaczenie filmiku stworzonego przez ADBX-a. Już na nim widzicie 307 tysięcy wyświetleń, które no niestety nie może zarabiać, zawiera treści chronione przez prawa autorskie. A prawdą jest, że nie powinienem dostać takiego roszczenia, gdyż opieram się tak jakby na prawie... Teraz wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa. Prawo cytatu. O, właśnie. Prawo cytatu. Tutaj jest możliwość użycia czyichś materiałów, jeśli nagrywamy właśnie wyjaśnienia bądź jakieś odwołanie, które wyjaśniają jakąś część związaną z tym materiałem. I jest to całkowicie legalne i powinienem złożyć odwołanie, że jednak prawo do tego mam, ale tak jak mówię, po pierwsze, zżerałoby mnie trochę sumienie, bo ten filmik nie jest czymś, czym chciałbym się szczycić na moim kanale.
Powiem wam, że z największą chęcią bym go usunął, ale no tak się nie robi po prostu i nie chcę po prostu tego robić. Ale nie o tym. Nie o tym. Drugim powodem, dla którego nie chciałbym składać tego